Cześć wszystkim, z tej strony Raon, witam was w kolejnym odcinku z Naruto Shippuden Ultimate Ninja Storm 3 i dzisiaj gramy Orochimaru, od razu sobie go wybiorę. I to będzie ostatnia postać z tej oczywiście linii, z tej trzeciej linii. Zostanie nam tylko ostatnia. W ostatniej jest oczywiście mniej tych postaci, ponieważ raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, siedem chyba postaci jest supportami, więc ich nie bierzemy pod uwagę w ogóle, nie można ich wybrać, jedynie jako supporci oczywiście. Ale jako takie pełnoprawne postacie, którymi można grać, nie, niestety nie. Z kim ja tam w ogóle grałem w pierwszej rundzie? Nawet nie spojrzałem. Samurai Bridge, tutaj będzie się odbywać cały turnieik. A nawet nie spojrzałem, kto jest pierwszym. Aha, Shikamaru, dobra. I tak, u nas supportem jest Lee oraz Tsuchikage, a u Shikamaru jest Temari i Asuma. Nawet fajnie się złożyło. No dobra, zobaczymy. Okej. No, co jest? Orochimaru fajną postacią jest, nawet, nawet. Ekstra. Ataki oczywiście wężowe jakieś, wiecie. To jego w ogóle oczko w głowie. Ekstra. Ładnie go pocisnęliśmy tu jutsu. Ekstra. <laughs> Prosto napatoczył się na atak Lee. Mamy jeszcze Tsuchikage do wyboru. Ekstra, dobrze, dobrze, dobrze. Oj, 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 uciekaj. Fajnie wygląda jego właśnie takie podbiegnięcie, jak się zmienia w tego węża. Wow. Naprawdę kozackie, kozackie. I ten atak, kiedy wychodzi z węża, z tej mordy. Obleśne, takie ohydne, ale no <laughs> Orochimaru nie był postacią, która była jakąś, wiecie, która po prostu... Oj, złapał mnie w ultimate'a.
そこがてめえの墓穴だ。
Nie był po prostu postacią, która... Aj, kurczę, miałem ultimate'a zrobić. Nie był postacią, cholera, nie dadzą mi dokończyć. Która w ogóle się przejmowała tym wszystkim, że jest taki, a nie inny. Dobrze, no dobra. Zobaczymy, może w drugiej rundzie pokażę tego ultimate'a, bo tutaj miałem to zrobić, ale nawet nie spojrzałem na pasek życia, że tak mało już miał przeciwnik. No i nas to minęło. Zobaczymy, z kim w drugiej rundzie. Oby nie... O Jezu, i tego się bałem. No nic, dobra, Kiba przychodzi też i ostatnią postacią będzie Darui. O, fajnie, fajnie jakbyśmy z Darujem w finale walczyli. Nawet chciałbym. Tylko że nie bardzo lubię tu z Utakatą walczyć, z tym bąbelkarzem.
No ale nie mamy wyboru. Mizukage i Suigetsu.
戦闘開始。
No. Uwaga, cięcie Mizukage. Mizukage, co ja pieprzę? Jaki Mizukage? O fuck, nie Mizukage, kurde. Pomyliło mi się. <laughs> Teraz tak słucham dopiero, co ja mówię. Ekstra, dostał od Tsuchikage. Mizukage to jest przecież ta jedna z tych Kage, z przywódcy, ta klientka, co potrafi, co ma ten Kekkei Genkai, lawę i coś tam jeszcze chyba. Potrafi tą lawę robić. Nie wiem co jeszcze, ale... No ale potrafi to. <laughs> Wow, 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 wow. Dawaj mi tu troszeczkę. O, pięknie, dobrze, o to chodziło. Jeszcze trochę musimy go skopać. Jeszcze troszeczkę musimy go skopać, żebyśmy mogli zrobić ultimate finish. Okej, to był tilt attack, który wygląda jak taki skok rybi, ale niestety musimy bliżej podejść do przeciwnika. Okej, jest wykończenie. Teraz tylko naładujemy sobie czakrę i spróbujemy. A kurczę, muszę bliżej podejść, dobra. Spróbujmy teraz. Nie, zblokował to? Jakimś sposobem chyba to zblokował. Aj, no niestety, ale fuck, zrobi to <laughs> ekstra, zarąbiście. Mogę zrobić uwolnienie, wiecie co, ale ja wolałbym to wykończenie zrobić. Nie. Będzie mi tu blokował. Cholera, jeszcze przegram to. Wiecie co? Nie. Spróbuję zrobić <laughs> uwolnienie jednak. No fuck, co jest? Patrzcie, nie mogę nic <laughs> zrobić. Okej, skończyło mu się na szczęście. Ale teraz już... Tak, nie wiem, co daje w ogóle uwolnienie Orochimaru, ale zrobiłem. Aha, zobaczcie, zmieniamy się w tą. Troszeczkę inny atak jutsu. Jak to się nazywa, ten jego wąż, kurczę.
その体。
Mam to na końcu języka. On po prostu miał taką formę tych siedem głów takich, czy tam nie wiem ile tych głów było dokładnie. I serpentyna? Dobrze mówię? Serpentyna? Nie wiem jak to się nazywa ten wąż, ale jakoś tak chyba. Możecie tam pisać oczywiście w komentarzu. Niestety Ultimate nie wyszedł, bo <laughs> widzieliście sami, zrobił uwolnienie, no i no zablokował. Kilka razy mi zablokował ten Ultimate. Mam nadzieję, że teraz wyjdzie. Ale widziałem, że atak się zmienił po zrobieniu uwolnienia. Jeśli ktoś dokładnie wie, co jeszcze potrafi Orochimaru po uwolnieniu, to może pisać śmiało. A tak, a my z Kibą będziemy walczyć w ostatniej rundzie, czyli Daru jednak przegrał. Widziałem tylko, że Orochimaru potrafi w tego węża się zmieniać, takiego innego właśnie.
戦闘開始。
Okej. Spróbuję teraz zrobić, wiecie co? Aż kurczę, że oni zawsze wiedzą, kiedy zblokować to. No ja pierdzielę, jak nie zblokowanie, to drewienko. I się zmieniają. Zamieniają się miejscami po prostu. Cholera, nie mam już <laughs> drewien. Ale mnie skopał, ja jeszcze nic nie zrobiłem. Gdyby nie suporcie, to byśmy byli... No praktycznie nic bym mu nie zabrał, gdyby nie suporci, bo tak naprawdę to oni mu zrobili to coś. Wow, no co jest? Kurde, jebaniec. Ale szybki jest, no kurczę, miazga, naprawdę miazga. No robię uwolnienie, wiecie co? Ja już nie mam jednego paska. Okej, trzeba troszeczkę nadrobić. Tak, i zobaczcie, przy jutsu normalnie mamy takiego węża, a gdy robimy w uwolnieniu jutsu, to robi się ten wąż. Nie wiem, czy jeszcze coś innego posiada te uwolnienie, ale to jest jedna z jego możliwości. Okej, dobra, wiecie co? Spróbujmy zrobić te Aha, jeszcze nie ma, cholera. On ma uwolnienie. Dobra, troszeczkę mu brakuje, wiecie co? Okej. Jest Ultimate Finisher. Aż kurczę, no. No nie wiem, czy mi to wyjdzie, wiecie co? Tu jest bardzo duże ryzyko, że mogę to przegrać przez taką zabawę, ale próbuję zrobić tego Ultimate'a, ale przeciwnicy tak się przed tym chronią, że to jest nieprawdopodobne.
Cholercia, no nie jest dobrze, nie jest dobrze. Muszę blisko na dodatek jeszcze podejść. No nie, ten go zasłonił, ale przynajmniej zobaczymy, jak wygląda. Okej, czyli teraz wiecie co, tu już sobie daruję. Po prostu spróbuję go normalnie wykończyć. Mam nadzieję, że wyjdzie to. Ekstra, dobrze. A już się bałem, że troszeczkę inaczej może się zakończyć ta walka. Na szczęście wyszło po mojemu. Ekstra. Dobra. Mamy kolejny turniej za nami. Została nam ostatnia linia tutaj zawodników, ale teraz będą nawet fajni zawodnicy. Ogólnie teraz już pod koniec dużo takich postaci było dosyć solidnych. Nie mówię tutaj o tych podstawowych wersach naszych głównych bohaterów, bo nimi akurat tak średnio mi się chce grać, <laughs> ale tutaj Raikage, mamy Daruya, właśnie Tsuchikage, Mizukage, Killer Bee dwa razy, więc to będą fajne odcinki na pewno. Zobaczymy, jak się nimi gra. Raikage stawiam, że jest szybką postacią, no nie wyobrażam sobie, żeby inaczej go tu zrobili. No i oczywiście siła w parze z szybkością to może być zabójcze połączenie. No Mizukage też jestem ciekawy, jak się nią walczy. Tsuchikage. Killerem Bee troszeczkę walczyłem. A te postacie to oczywiście wszyscy chyba znają jeszcze z pierwszej części. One były. No nic, kończymy w tym miejscu. Mam nadzieję, że wam się podobało. Trzymajcie się, cześć.